Witajcie, dzisiaj zrobimy sobie lody proteinowe, które po pierwsze mają być niskokaloryczne, po drugie mają mieć totalne makro i być anaboliczne, czyli muszą mieć dużo białka, kreatyny i wszystkiego co najlepsze. <laughs> Moi drodzy, poza tym, że e, są smaczne, są niskokaloryczne, to możecie je zrobić w zaciszu domowym, wystarczy Wam blender, wystarczą Wam kostki lodu, trochę owoców, białeczko. No i generalnie to będą główne nasze składniki, ale musicie sobie zamówić jeden składnik, który jest ekstra i którego pewnie nie macie w domu, więc przygotujcie się. Jest to bowiem guma ksantanowa, którą dostaniecie na Allegro. E, ja sobie taką gumę zamówiłem, generalnie ona starcza na bardzo długo, jest tania, ale no niestety trzeba ją zamówić. Także nasza guma ksantanowa, której dodajemy naprawdę maleńką ilość, bo będzie niesmacznie, jeśli przesadzicie. Mówią tak jedną czwartą łyżeczki, no powiedzmy damy takie pół łyżeczki maksymalnie, dobra? Żeby generalnie nam to fajnie zgęstniało, bo do tego nam służy ta guma i żeby nam nie zepsuło smaku. Także nie za duża ilość. Dodatkową fajną konsystencję daje nam banan, banan mrożony w moim przypadku, który sobie wcześniej zamroziłem. W zasadzie to było pół banana, żeby kaloryczność była troszeczkę mniejsza. Daje nam lepszą gęstość, taką fajny kremowy smak. Z drugiej strony słodycz, no i troszkę dobrych węgli z glukozy. Poza tym mamy boróweczki, również mrożone, które sobie zaraz zważymy. Damy sobie sto pięćdziesiąt gram borówek. Generalnie to owoce mogą być jakie lubicie, no. Generalnie mogą być maliny, mogą być borówki, mogą być truskawki, jeśli chcecie. Chodzi o to, żeby było niskokalorycznie, tak? Więc dajemy sobie nasze niskokaloryczne leśne owoce. Mamy lód, mamy banana, mamy również białeczko. W moim przypadku damy sobie białko wołowe, moje ulubione. Możecie oczywiście dać serwatkę, jeśli lubicie i możecie. Ja dam waniliowe białko. I białko będzie nam fajnie podkręcać smak, dawać słodycz, a z drugiej strony spowoduje, że nasze lody będą naprawdę anaboliczne. I co? pięć gram kreatyny. Czym byłyby lody dla sportowców bez kreatyny? Oczywiście kreatyna jest tutaj tylko przyjemnym dodatkiem do naszych mięśni. Nie ma jakichś walorów smakowych, to jest bezsmakowa kreatyna. Universal Creatine. No i generalnie mamy prawie gotowe. Dodajemy sobie jeszcze trochę wody. Nie za dużo, moi drodzy, żeby nie było za rzadkie. To mają być lody, więc i wody tak tyci tyci, ok? Nie przesadzajcie z tym. Całość sobie blendujemy do gęstej konsystencji i wcinamy. Ok, jak widzicie, nasze lody gęściutkie, ładnie Na ładnej konsystencji nabrały. I tak to, moi drodzy, wygląda. Zaraz będziemy smakować, ale zapewniam Was, że są doskonałe, choć ich jakiś czas nie jadłem, bo nie byłem na redukcji. Ja uwielbiam te lody na redukcji. Wiecie dlaczego? Bo są bardzo syte, objętość jest kosmicznie wielka. No widzicie, tu macie blender, który ma dwa litry. Jest prawie, no żeby Was nie skłamać, z litr dwieście lodów tutaj wychodzi. I to naprawdę jest odczuwalne. E, mało kalorii, możecie zjeść nawet pół, to już macie naprawdę mało kalorii. Sycące, pyszne, polecam. Oczywiście możecie dorzucić źródło tłuszczy. Fajnym źródłem tłuszczy to jest na przykład gorzka czekolada. Pokruszyć sobie ją wcześniej i takie drobinki też fajnie się rozpływają w ustach, także polecam serdecznie i do zobaczenia. I co? Jak smaczne?
Przepyszne.
Serio? Nie ujawnię twojej twarzy, ale twoja anonimowość tym bardziej powinna wskazywać na prawdziwość jakości tego smaku.
Szybkość, szybkość, w jakim,
Bo jakbyś powiedział chujowe, no to i tak by cię nie zlinczowali za to, moi fani. To co?
szybkość jak, z jaką jem, wskazuje na to, że są przepyszne.
Mhm. Mógłbyś coś takiego jeść na redukcji, jakbyś był bardzo głodny i nie wiem, byłoby lato i generalnie miałbyś dwieście kalorii w zapasie?
Mi by to starczyło na cały dzień.
To mnie cieszy. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia.